Ewangelia według Jana, rozdział 1, fragment 6, pierwsi uczniowie Jezusa. Nazajutrz Jan znowu stał w tym miejscu wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus odwrócił się, a widząc, że oni idą za Nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy, nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. Jezus, spojrzawszy na niego, rzekł: ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Spójrzmy na to z perspektywy wiary. W tym fragmencie Ewangelii według Jana widzimy początek powołania pierwszych uczniów Jezusa. Jan Chrzciciel ponownie wskazuje na Jezusa jako Baranka Bożego, co prowadzi dwóch jego uczniów, Andrzeja i nieznanego z imienia, do podjęcia decyzji o pójściu za Jezusem. Moment ten jest niezwykle ważny, gdyż oznacza początek formowania się grupy uczniów, którzy będą towarzyszyć Jezusowi w Jego misji. Kiedy Jezus pyta uczniów, czego szukają, zaprasza ich, aby przyszli i zobaczyli, gdzie mieszka. To zaproszenie ma głębsze znaczenie, jest to zaproszenie do poznania Go, do wspólnoty z Nim i do uczestnictwa w Jego życiu i misji. Dla uczniów było to doświadczenie, które zmieniło ich życie. Andrzej, jeden z dwóch uczniów, natychmiast dzieli się swoją radością z bratem, Szymonem Piotrem, mówiąc: znaleźliśmy Mesjasza. To entuzjastyczne świadectwo prowadzi do spotkania Szymona z Jezusem, który nadaje mu nowe imię, Kefas, co znaczy Piotr. Imię to oznacza skała i zapowiada przyszłą rolę Piotra jako fundamentu Kościoła. Ta scena ukazuje, jak świadectwo jednego człowieka może prowadzić do spotkania z Jezusem i zmieniać życie innych. Współczesnym wierzącym przypomina o mocy osobistego świadectwa i roli, jaką każdy z nas może odegrać w przyprowadzeniu innych do Chrystusa.
Jeżeli czerpiesz radość z naszych rozmów i chcesz, by powstawały takie tematy, możesz wesprzeć to dzieło. Szczegóły w opisie.